W końcu jest, moi drodzy, odcinek 75 Skibidi Toilet. Czekaliśmy prawie miesiąc, zostawcie lajka, dobijmy tu do 500 łapek i sprawdźmy, co tu się dzieje w tym odcinku, bo pewnie dużo się dzieje. Okej. Okej, jesteśmy w mieście, no ci już to robią anihilację, totalną dewastację i zniszczenie. A, patrzcie, no nie są w stanie, ci uciekają wszystkie kamery. O lol! O kurde, ty, no to kamery muszą mieć też swoje myśliwce, będą Gwiezdne Wojny. Patrzcie. Tam krzesło w ogóle się... A i to jest ta perspektywa z przecieków, jak... A co jest? Oni mają sojusz z normalnymi Skibidi Toilet? O nie, nie mają sojuszu, lol. O kurde, nawet normalne niszczą. No to grubo, no to grubo. Oni chcą totalnie wszystkich rozwalić. Oho, mini Astro? Mini Juggernaut, no to grubo. No to grubo, panowie. Patrzcie, ty, mini Juggernaut i nic nie ma szans, ty, nie poradzą sobie z nimi w ogóle. Patrzcie, w ogóle totalnie jest odporny na to wszystko. Jasny gwint, ty. No nie ma szans. Oni są za mocni. Patrzcie, nawet ten Skibidi Toilet z nimi walczy. I inne. Ty! No! Brawo Skibidi Toilet! Nie jaki sojusz, lol! Ty, nie sądziłem, że w ogóle do czegoś takiego dojdzie. Jasny <laughs> gwint, sojusz Skibidi kamer, walczą o przeżycie, no nie wiem. Wróg twojego wroga jest moim wrogiem, czy jak się tam... Ło kurde, a to co to jest? Patrzcie, i stąd się To on ma jakieś uszy tu, ty. Pokonali pierwszą astrotoaletę, ty. Paj razem są w sojuszu. <laughs> Ale grubo, ty. Co jest, następny przychodzi? Kobieta! Czy to jest kobieta? No to się stało, słuchajcie, niepisany sojusz. O ja. O kurde, to jest Juggernaut, nie?
To jest kobieta, ty. Oj, chyba nie przetrwacie tego. O. Za wolno. Ty, ale co z przeciekiem z tym kamerą? W ogóle nie widać go było, nie? <laughs> Jaki żołnierze. <laughs> Okej, no to się grubo tu zaczyna dziać. Jasny gwint, ty, ale nie było tego przecieku, wiecie. Ty, zrobimy sobie mini, mini, słuchajcie, analizę teraz. Kurde, odcinek gruby, czyli będzie niepisany sojusz z tego, co widzę. No ale tak, tego chyba nie było. Słuchajcie. I nie było tego. Więc to mnie zastanawia w tym odcinku. New enemies, new friends. Nowi wrogowie, nowi przyjaciele. Ale to było dość dziwne, słuchajcie. Lecimy jeszcze raz. Bardzo dziwne. Nie było też tego krzesła do końca, tak jak powinno być. No tu jest ta mothership, no znaczy ten nie mothership, tylko ten astro, ten gigantyczny, z tym też ma tą kopułę, jak widzicie. Wszyscy ci, no to helikoptery są zbyt wolne, żeby uciec, no to zostają zniszczone, nie? Totalnie. Patrzcie, ich roztrzaskali te myśliwce, nie? Ci się tu ukrywają. Chyba że to jest ten. Tu jest to krzesło, patrzcie. Czekajcie, ono tu sobie idzie. Chyba że tu gdzieś był sekretny agent, a my go przegapiliśmy, słuchajcie. Może gdzieś w oknie, gdzieś w budynkach. No tutaj jest totalna rozpierdziucha, nie? No, patrzcie, wszystkich tutaj poniszczy. Masakra. No tu tak nie widać tego, żeby był, nie? Jedynie krzesło, co tutaj leci.
Chyba że to jest ten, co tu siedzi? Chyba to jest ten, co siedzi. No bo on siedział chyba z innej strony. Wtedy to ma sens, słuchajcie, i my patrzymy z perspektywy tego gościa. Chyba, no bo też ma tą niebieską, no nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest jego perspektywa. Te Skibidi się cieszą, nie? A tu Ząg. Patrzcie, jaką minę. No, sobie zdali sprawę, że no niestety. Tu coś jest, patrzcie. Tu coś jest. No, to był ten. Ta astrotoaleta. Muzyka jak się zmieniła, nie? I on też ma symbol kociej łapki w ogóle, widzicie to? Patrzcie tu. Nieźle. <laughs> No te bronie totalnie nie działają, ty, w ogóle. Tylko wiecie co, tu głośników w ogóle nie ma, nie? Patrzcie, tu z bliska. Te szpony takie ma, ręce mają, lasery. Tu jest ta kocia łapka, no. A to jest co? To jest jakiś też... A, mutant, a na nim jest, to jest ten żołnierz, a na nim jest ten z tym laserem. Okej. Myślałem, że to jest jakiś mutant taki, wiecie, a tu jest po prostu kamera, ten dowódca. Chociaż no... Tu coś robią tym żółtym promieniem, czyli Skibidi Toilet te niektóre mają szansę go jakby zadać mu obrażenia, jak widzicie. No, <laughs> a! Ten, ciekawe kogo jest ten dźwięk tu. O, i tu jest ten toksyczny. No i toksyczny mu też robi, nie? Dużo. Ten mu jeszcze z granata. No to jest jak tam w czuły punkt trafią, to jest jakaś szansa, nie? Patrzcie, nawet ten, to jest ten, no to mamy perspektywę z tego nowego kamery, jak widzicie, bo to jest on, tu jest potwierdzenie z tego przecieku. No i patrzcie, ten niebieski promień coś tam robi, nie? Mu. A to jest, aha, tu jest też ten jeden z kameramenów. Ten dowódca chyba.
Ale to jest, patrzcie, on ma jakieś uszy takie dziwne. Co to będą jakieś zwierzęta czy coś? No tak to wygląda. Chyba Boom zdecydował się to pozmieniać, tak mi się wydaje, bo to chyba było... No bo tego nie mamy. Widzicie? W ogóle w tym przecieku. Ciekawe, jaka jest totalna twarz jego, no bo tu widać jakieś uszy takie, to jest jakiś mutant totalnie. To jest już totalnie dziwne. To jakby świnka taka była, nie? A to jest <laughs> sztos. To jest sztos. To jest totalne XD, słuchajcie, żołnierze się dobrali, heja. <laughs> Kurde, to widzę, że ten też będzie jakimś takim na dłużej, mam nadzieję, postacią. <laughs> Także nieźle. Ty, on tu ma jakąś amunicję. <laughs> Pojednanie normalnie. Ciekawe na jak długo. No i to jest chyba kobieta, słuchajcie. I to jest nawiązanie do jakiejś gry. Nie wiem, czy to jakiś Resident Evil czy coś. Albo coś takiego. Final Fantasy. Nie wiem, z tym mi się to kojarzy. No ale to jest ciekawe, słuchajcie, że pierwsza kobieta z Skibidi potwierdzona. Chyba druga, bo było kiedyś, że była jeszcze jakaś jedna. Ale ma laser, ty. Czy to nie jest nawiązanie do Doom Studio serii? Bo tam też takie działko ma ta kobieta jedna, nie? To jest mega działo. Wygląda, jakby zakosiła to od Astro Toilet, ty. Bo może rzeczywiście to wzięła od Astro. Nie ma tu tekstów, bo ten Astro coś tam powiedział. Chyba że to jest od tyłu. No bo to jest Juggernaut, zobaczcie. Chyba że tych Juggernautów jest więcej. O, popatrzcie na jego wyraz twarzy. W przeciwieństwie do innych Skibidi Toilet, te Astro widzę, że opłakują towarzyszy swoich i im na tych towarzyszach zależy. Jakby być może tych Astro jest na tyle mało, że każda strata jednej Astro Toalety to dla nich jest cios, więc być może to też jest na rzeczy, ale to jest już różnica, jak widzicie. No to jest ciekawe, nie?
Ale na szczęście przeżyli, nie? Ta mina z tym, jak kopcą to cygaro. <laughs> Jesus Christ. Teraz będą musieli jakoś przeżyć, nie? A mi się wydaje, że ona zakosiła ten jeden od Astro Toalety to. Żeby jakoś to badać, nie? Czekajcie, czy był tam taki moment? Tak, na bank to zakosiła, ty, bo tu jest jeden taki. Będą chcieli ich technologię jakoś opracować, te lasery prawdopodobnie. Ty, ma już to na plecach, chyba wcześniej nie miała, nie? No nie miała wcześniej. Ty, dobrze to zauważyłem. Kurde, co za kradzieje. <laughs> No ale odcinek ciekawy. Kurde, no trwa 3,5 minuty, nie działo się tam zbyt wiele i miesiąc na niego czekaliśmy. No naprawdę, jak Boom tak dalej będzie robić, to ta seria umrze. Naprawdę, bo to już jest gruba przesada, żeby na 4-minutowy film czekać miesiąc, jeszcze gdzie nie ma tych scen tak dużo, wiecie, że no tu się nie działy jakieś epickie bitwy, no. No nie wiem. Mam nadzieję, że to będzie szybciej.